8 lipca podczas nadzwyczajnej sesji Rady Miasta podjęto uchwałę w sprawie stworzenia miejsca upamiętnienia Gerarda Cieślika. W głosowaniu wzięło udział 18 radnych. Decyzja zapadła niemal jednogłośnie.
Komisja konkursowa wyłoniła zwycięską pracę. Praca oczywiście z założenia przedstawia ławkę i naszego mistrza Gerarda Cieślika, który był autorem wielu sukcesów przecież naszego klubu Ruchu Chorzów i osobę, która, no co tu dużo mówić, godna jest tego upamiętnienia, ponieważ również dzięki niemu przecież Chorzów, nasze miasto jest jakąś tam ikoną i też i promocją, że tak powiem, futbolu w Polsce, w kraju.
Wszystko zaczęło się kilka miesięcy temu, gdy Komisja Kultury i Sportu skierowała wniosek do prezydenta miasta o przeprowadzenie konkursu na wykonanie pomnika rzeźby upamiętniającego postać honorowego obywatela Chorzowa. W konkursie udział wzięło trzech artystów związanych z naszym regionem. Komisja konkursowa zdecydowała o wygranej Tomasza Wenklara, twórcy m.in. tyskiej rzeźby Ryśka Riedla. Jak zatem będzie wyglądać pomnik sportowca?
Oczywiście jest ławeczka, jest postać stojąca pana Gerarda z piłką przy nodze i chyba to jest najlepsza opcja, która przedstawia jego charakter, jego życie. No i też i miejsce, które zostało wybrane przez radnych, czyli ulica Wolności. Było również głosowanie, były konsultacje społeczne. To wszystko, że za nami, mieszkańcy również potwierdzili ten wybór, jeśli chodzi o ulicę Wolności. Myślę, że to chyba wszystkie oczekiwania spełni mieszkańców, prawda? I to jest chyba godne miejsce. No i taka też atrakcja, co tu dużo mówić, tak, miasta Chorzowa, gdzie każdy może przyjść, usiąść, zrobić sobie zdjęcie z panem Gerardem.
Na temat tego monumentu wypowiedziała się także żona pana Gerarda, prawda?
Właśnie, to też potwierdza jak gdyby słuszność tej decyzji, ponieważ pierwotnie żona miała na myśli miejsce przy ulicy Farnej, potem doszła do wniosku, że faktycznie taki, można to nazwać taki postument, tak, ławeczka, byłoby lepiej, gdyby była przy ulicy Wolności, tu jest więcej ludzi, więcej, jest to centralne miejsce miasta, więcej możliwości, aby po prostu tą ławkę promować, pokazywać i z niej korzystać.
Odlew z brązu w skali 1:1 przedstawiający legendarnego piłkarza w biegu powinien pojawić się w okolicach Poczty Głównej do końca roku.